Szanowni Państwo, dzisiejszy dzień na festiwalu filmowym NNW w Gdyni to nie tylko pokazy filmów konkursowych, ale również pokazy specjalne. Wśród pokazów specjalnych dnia dzisiejszego m.in. film Wersal 1919 w reżyserii pana Krzysztofa Nowaka, którego gościmy na festiwalu. Panie Krzysztofie, jak mógł pan w kilku słowach przybliżyć nam fabułę filmu?
To jest opowieść o pewnej grze dyplomatycznej, jaka miała miejsce w 1919 roku podczas Kongresu Pokojowego w Paryżu, który kończył I wojnę światową. I to tam właśnie Polska, właściwie można powiedzieć, powróciła na mapę. To wskutek decyzji, które tam podejmowano, możliwe było odbudowa państwa polskiego po 1918 roku. To była wielka dyplomatyczna gra, którą prowadziła grupa polskich polityków, która już zajmowała się tą sprawą wiele lat wcześniej, natomiast kongres był uwieńczeniem. I my opowiadamy tę historię, jak do tego doszło, że udało się wywalczyć przynajmniej część granic przede wszystkim zachodnich w taki sposób, że uzyskaliśmy znacznie więcej niż to, co początkowo planowano, mówię o sojusznikach, o aliantach dla Polski, i to był realny sukces polityczny, który się przełożył na to, że Polska była po prostu, no, miała terytorium większe, zasobne i dające możliwości no, funkcjonowania jako państwo niepodległe w sposób skuteczny. Więc my pokazujemy coś, co jest tak naprawdę pewnym thrillerem politycznym, pewną walką realną, tym razem przy stole negocjacyjnym, no i która w naszym przekazie, zgodnie z prawdą historyczną, była pewnym realnym sukcesem. Geopolityka to jest temat, który dzisiaj wszyscy trochę więcej, lepiej znamy niż kiedyś, bardziej się tym zajmujemy, bo to zagrożenia i tak dalej, których jesteśmy świadkami, nas trochę do tego skłaniają, więc może dlatego łatwiej dzisiaj skupić się na tym wątku historii, bardzo mało znanym, a właściwie tak naprawdę jak ktoś opuszcza szkołę, to edukację szkolną kończy, to wie na ten temat tak niewiele, że można to właściwie zamknąć w takiej formule, że odbyła się jakaś konferencja, na której dwóch polskich polityków podpisało traktaty wersalskie. I to jest mniej więcej tyle, co zwykle wiemy. No my opowiadamy, a my opowiadamy, jak do tego doszło.
Jak wierzchołek góry lodowej.